Przed obejrzeniem tego odcinka chciałbym was zaprosić do grupy na Facebooku, do której link znajduje się w opisie, a teraz życzę miłego oglądania.
Do you feel the vibes?
Cześć, witajcie, z tej strony Kamilos i witam was bardzo serdecznie w piętnastym odcinku Zombie Apocalypse. Niestety, ale nasze bugi zepsuło się i nie wiem dlaczego, ale nie mam kontaktu z bazą. Możliwe, że Merryweather blokuje kontakt, jest to bardzo prawdopodobne, ale nam to nie przeszkadza. Znajdujemy się w miejscu, w którym ostatnio skończyliśmy i myślę, że mogę już wszystko zabrać i możemy ruszać dalej. Powiem wam, że w nocy było całkiem spokojnie, chociaż było mnóstwo zombiaków, ale mnie nie atakowały. Już widzę całkiem sporą hordę, więc będę musiał uważać. Przejdziemy sobie przez obóz altruistów. Tam powinno być mniej zombiaków, tak mi się przynajmniej wydaje. Okej, ta horda nie powinna się mną zainteresować. Ale wiecie co, pozbędę się tych zombiaków, żeby się na mnie nie rzuciły. Okej. Przeładujmy sobie. Wezmę naszą maczetę. Będzie bezpieczniej. Tylko muszę tutaj uważać, bo jak możecie zauważyć, po tych schodach schodzi się strasznie wolno. Okej, giń. Jeszcze żyjesz? Zginąłeś czy jeszcze żyjesz? Pewnie zginął. Nie, zobaczcie, jeszcze żyje. Patrzcie, jaki wytrzymały ten zombiak. Ale teraz już chyba zginął. Spadł ze schodów. Żyjesz? Już chyba nie. Więc sobie go przeszukajmy. Zobaczcie, jeszcze żyje. Jaki wytrzymały. No giń w końcu. Kolejny. Więc wiecie co, ja sobie użyję broni. Ten jeszcze żyje. Wytrzymałe te zombiaki. Okej, nic nie udało się znaleźć. Może przy tym? Niestety nie. Okej. Jak te zombiaki się tutaj dostają? Tego nie wiem. A zobaczcie, te zombiaki przechodzą pod bramą. Im się to udaje, jak możecie zauważyć. Okej. Nie zainteresowały się mną, to dobrze. Zobaczcie, po drugiej stronie bramy jest całkiem spora horda, więc muszę uważać. No niestety nic przy tych zombiakach nie mogę znaleźć. Okej, coś się udało znaleźć. Mamy pełen ekwipunek, więc już nie muszę martwić się o itemy. Okej. Halo, chcę przejść. Mogę wyjść tak jak wszedłem? Wydaje mi się, że tak. Zobaczcie, tamta horda gdzieś idzie, więc mogę na spokojnie przebiec. Okej. Tylko żeby mnie nie goniła. To jest całkiem spora horda, a nie chciałbym, żeby mnie goniła przez cały czas. Okej, w kolejnym odcinku będziemy musieli się wybrać do miasta, bo chciałbym znaleźć jakąś lawetę bądź holownik, bo nie chciałbym zostawiać naszego buggy, bo to jest całkiem fajny pojazd. Okej, tutaj jest kolejna horda, więc muszę uciekać. Wiecie co, zmienię sobie na maczetę, będzie szybciej. Okej.
Czy ta horda będzie mnie goniła do tartaku? Mam nadzieję, że nie, ponieważ chciałbym się dzisiaj wybrać do tartaku i wybudować tam drugą bazę wypadową, ponieważ jest tam mnóstwo surowców w formie drewna oraz desek i chciałbym te surowce w najbliższych odcinkach wywieźć do naszej głównej bazy i też tą naszą główną bazę rozbudować. Okej, muszę uważać, żebym nie spadł, bo nie chciałbym zginąć, bo to by oznaczało koniec naszej serii, a tego byście pewnie nie chcieli. Ja też tego nie chcę. Okej. Udało się na spokojnie zejść. Przejdziemy sobie dołem. Na górze pewnie jest sporo zombiaków. Okej, tutaj jest przewalone drzewo, więc jesteśmy blisko tartaku. Gdzieś tu powinien być tartak. Gdzie jest ten tartak? Już widać tartak, więc jest dobrze. Tutaj zombiaki, więc muszę uważać. Okej, gdzieś jest agresywny zombiak. Gdzie? Tutaj. Ty też do mnie biegniesz, to giń. Okej, sobie jeszcze przeszukam. No niestety nie mam miejsca, więc już nie będę przeszukiwał ciał. Okej, zobaczcie, ile tych desek tam jest. Poczekajcie, czy tam jest ciężarówka? Zobaczcie, jest ciężarówka do transportu desek i wiecie co, ja chyba tej ciężarówki użyję do transportu naszego buggy póki co. Poczekajcie, czy tam jest kolejna? Tak, zobaczcie, dwie ciężarówki do transportu desek. Mam nadzieję, że przynajmniej jedna będzie działała. Okej, teraz muszę uważać. Czyli już mamy auto do transportu naszego buggy. Wiecie co, ja przejdę sobie dołem. Zobaczcie, ile tam jest zombiaków, więc wolę trzymać się od nich z daleka. Okej. Wezmę sobie maczetę. Tylko muszę uważać, bo tutaj jest po środku bagno i nie chciałbym utknąć. Będziemy szli bokiem, tak będzie najbezpieczniej i szybko. Okej. Agresywny zombiak, chodź, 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 chodź. Szybko. Giń. Udało się. Idealnie. Wiecie co, zostawię sobie broń. Nie będę już jej chował. Tutaj może być dużo zombiaków. Czy ja tutaj wyjdę? Oczywiście, że wyjdę bez żadnego problemu. Czekajcie, czy ten tartak nadal funkcjonuje? Słyszycie? Tak jakby ten tartak nadal funkcjonował. Zobaczcie. Generator prądu, jeden i drugi, tylko ten jest od lamp, więc możliwe, że będziemy mieli prąd. Byłoby naprawdę fajnie. Okej. Tylko muszę tutaj oczyścić teren, gincie. Dobra. Zobaczcie, ile tutaj jest surowców. Deski, kolejne deski, tam też są deski, kolejny generator, kolejne generatory. Zobaczcie. Czekajcie, czy to jest ballas? A raczej czy to był ballas? Zobaczcie. Wow! Ale co tutaj robili ballasi? Okej, już wiem, co tutaj robili ballasi. Jak możecie zauważyć, ballasi mieli tutaj swoją kryjówkę. Mieli tutaj całkiem sporo towaru, ale coś ich zaskoczyło. Wydaje mi się, że nie zginęli od zombiaków, bo zobaczcie, że ciała są na miejscu. Zobaczcie ułożenie tych ciał.
Nawet nie uciekali, tak jakby ktoś ich zaskoczył i zabił ich z broni. Okej, mieli swój sprzęt, troszeczkę przestarzały. Tutaj też widziałem jakieś radia, krótkofalówki, okej, lampy. Mieli całkiem sporo sprzętu. I też towaru, jak możecie zauważyć. Okej, chodźmy dalej. Czy mogę tu przejść? Nie, nie mogę. A tu mogę przejść? Oczywiście, że mogę. Zobaczcie, ile mieli tutaj towaru. Pewnie chcieli wszystko wywozić. To jest mnóstwo wózków widłowych. Ale coś im się nie udało. Wow. Potknąłem się o wózek widłowy. To muszę uważać. Okej. Wow! Zobaczcie, co znalazłem. Mamy ciężarówkę. Tylko mam nadzieję, że odpali, bo zobaczcie, ile tutaj jest sprzętu mechanika. Wydaje mi się, że nie odpali, no ale sprawdźmy. Mam nadzieję, że odpali. Jest mnóstwo paliwa. Odpaliła? Ruszy? Oczywiście! Mamy idealną ciężarówkę do transportu naszego buggy. Okej. Zobaczcie, ile mieli tutaj paliwa. Więc nie dziwię się, że ciężarówka jest zatankowana prawie że do pełna. Okej. Czyli prawdopodobnie chcieli stąd uciekać, ale coś im się nie udało. Kolejny zombiak. Wow! Kolejna ciężarówka! I czy ta też działa? Sprawdźmy to. Ale byłoby fajnie mieć takie dwie działające ciężarówki. Odpaliła i też działa! Zobaczcie! Mamy dwie działające ciężarówki do transportu pojazdów. Więc jest bardzo dobrze. Gincie zombiaki. Tylko muszę uważać, bo tutaj jest mnóstwo beczek z paliwem oraz mnóstwo wózków widłowych zasilanych na gaz i nie chciałbym, żeby coś wybuchło. Okej. Poczekajcie. Przeszukam tutaj całe to ich obozowisko. Zobaczcie. Mieli farby. Cały osprzęt tutaj był. Wiecie co? Ja idę jeszcze zobaczyć, jak wyglądają zapasy tego drewna oraz desek. Zobaczcie, tutaj jest mnóstwo jeszcze nieprzetworzonego drewna, więc w razie czego będę mógł przetworzyć to drewno. Okej. Jakieś skrzynie, to nas mało interesuje. Tutaj już balasów nie ma, czyli przygotowywali się do wyjazdu. Czyli moja teoria może być prawdziwa. Okej, kolejne drewno, mnóstwo desek. Zobaczcie, ale będziemy ma- mieli materiałów. Okej, teraz pytanie, czy te ciężarówki też odpalą. Kolejny generator, więc dobrze. I czy odpali ta ciężarówka? Okej, jest paliwo. Odpaliła? I działa, okej. Ta pewnie też działa, ale sprawdźmy, żeby się potem nie okazało, że nie działa. Też jest całkiem sporo paliwa. W razie czego weźmiemy z beczek. Okej, odpaliła, też działa, super. Czy mamy tutaj jeszcze więcej surowców? Sprawdzę to. Więcej zombiaków jest. Okej, całkiem spora horda. Zobaczcie, tam jakiś zombiak zginął. Okej, zobaczcie, tutaj mamy więcej desek i mamy kolejną ciężarówkę transportową. Czy ona też działa? Sprawdźmy to, jest paliwo.
Odpaliła i działa, super. Czyli mamy trzy ciężarówki transportowe do transportowania drewna oraz desek. I mamy dwie ciężarówki do transportowania pojazdów. Okej, kolejny generator, tutaj jakieś maszyny. Zobaczcie, apteczka, ale mam pełno zdrowia. Wejdę sobie na dach, zobaczyć, czy tutaj nie ma więcej ciał, ale wydaje mi się, że nie. Okej. Zobaczcie, jakie porobili tutaj kładki, żeby było im szybciej przemieszczać się po dachach. Okej. Wiecie co, ja sobie zejdę. Myślę, że będziemy mogli zacząć budować naszą bazę. Tylko wiecie co? Muszę się napić. Oraz zjedzmy sobie coś. Dobrze. Spróbuję zeskoczyć na tą... Udało się. Na tą maszynę w sumie, co to jest? To jest jakaś taśma, na której są wióry, okej. I myślę, że to jest idealne miejsce do wybudowania bazy. Poczekajcie, szybko, szybko. Ma, gdzie jest ściana? Tutaj jest ściana, zanim zombiaki wejdą. Okej, póki co damy tutaj ścianę. Tutaj też już, już wszystko zabuduję, żeby zombiaki nie mogły się do nas dostać. Dobra. Tutaj kolejną ścianę. Powinno nam wystarczyć materiału, w razie czego mamy sporo drewna oraz desek. Dobrze. Tu już mamy całą stronę zabudowaną. Teraz druga strona. Od tej strony też mogą zombiaki wejść. Dobrze. Wiecie co? Obrócę sobie to. Okej. Szybko. To jest idealnie. Teraz do góry. Chociaż wydaje mi się, że górą się nie przedostaną, ale wiecie. Tak dla bezpieczeństwa. Dobra. Mamy mnóstwo ścian, więc nam jeszcze zostanie. Dobrze. Poczekajcie, czy tutaj się dostaną? Pewnie nie, ale wiecie, żeby nam nie było za zimno. Dobra. Dało się? Czy tutaj jeszcze są jakieś wejścia? Tutaj jest jakieś wejście, ale zobaczcie! To wejście, a raczej ta taśma jest zablokowana. Czyli ktoś też tutaj chciał wybudować bazę. Ale czy tutaj zombiaki się dostaną? Wydaje mi się, że nie, ale w razie czego postawię jeszcze ścianę. Chociaż wyżej chyba nie mogę. Mogę. Mogę jednak. Bez problemu postawimy tam ścianę. Jeszcze jedną. Okej. Żeby zombiaki się nie dostały. Troszeczkę niżej. Jest idealnie. Dobrze, teraz mogę zająć się wejściem do naszej bazy. Okej, tutaj jest całkiem sporo zombiaków, więc wiecie co? Rzucę im granata. Łapcie granat. Oj, trochę za daleko rzuciłem. Zobaczcie, te zombiaki w ogóle odskakują. Czyli nie są takie głupie. Wow. Zginęły? Chyba tak, dobrze. Ja teraz mogę postawić tutaj drzwi. Mam drzwi, bo nigdy nie używałem w sumie drzwi.
Dobra, troszeczkę niżej. Chyba jedne drzwi wystarczą. Dobra, teraz potrzebuję, potrzebuję barier. Tutaj są bariery i barierami to zabudujemy. Dobra. Czekajcie, tak przesunę, żeby było dobrze. Tak chyba będzie dobrze. Dobra. Jedna bariera i druga bariera, tylko jest troszeczkę źle ustawiona. Tak będzie ok. Dobrze. Jeszcze po drugiej stronie, bo tutaj zombiaki mogłyby się przecisnąć. Dobra. Tak jest ok. Czy jeszcze nie, bo nie widzę. Tak jest ok. Jeszcze jedna. Dobra. Tak będzie ok. Jeszcze do góry damy jedną, żeby nam nie wiało oczywiście. Dobrze. I czy ja mogę wyjść? Mogę wyjść. Mogę zablokować wejście. Czy mogę wejść? Mogę na spokojnie wyjść i wejść, zablokować wejście, żeby zombiaki nie mogły się dostać do nas. Wygląda to całkiem solidnie. Wszystko jest zablokowane. Oczywiście tutaj źle przymocowałem te bariery, ale w razie czego to poprawię. Okej. Tutaj jest wszystko zablokowane. Przez te drzwi nie można wchodzić. Zamknięte są, to dobrze. Tutaj zombiaki się nie dostaną. Więc wiecie co, ja sobie rozłożę teraz to, co mi jest potrzebne, czyli namiot. Namiot rozłożymy sobie, myślę, że tutaj. To jest idealne miejsce na namiot. Skrzynię na broń tutaj blisko namiotu. W razie czego będzie nam potrzebna. Ok, crafting, niech będzie. W sumie nie będę tego tak upychał, bo mam całkiem sporą przestrzeń tutaj. Tutaj postawię crafting. Nie będzie nam przeszkadzał. Ok, i gdzie możemy postawić ognisko? Na pewno nie na stosie wiórów, bo nie chciałbym, żeby wszystko się tutaj spaliło. Myślę, że tutaj to ognisko nie będzie przeszkadzało. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to możecie zostawić łapkę w górę, komentarz i jeżeli nie subskrybujecie, możecie zasubskrybować. Na razie i cześć!